Mamy tu rancik. Podejmiemy go. <laughs> Mamy obrączkę. Mamy obrączkę. Patrzcie. O, to jakaś stara musi być. Kurde, no nie idzie złapać ostrości. Ale mamy obrączkę. Czyli rozpoczynam poszukiwania od, od obrączki.
Od maszynki od golenia rączka.
Co trafiłeś?
Widzisz? Od maszynki od golenia rączka, widzisz?
A to, to jest pewnie od tej twojej maszynki, co ją potem piłeś, nie?
<laughs> Wkurzyła mnie i wyrzuciłem. <laughs> Ale od maszynki, widzisz? To się, wiesz, wkręcało.
Tak, to musisz szukać teraz z drugiej części.
Żyletki teraz będę szukał.
Tak jest. Po dłuższej chwili znowu mamy sygnał. Ładnie bije. Zobaczymy go na żywo, co to jest. Tu coś mamy. Widzicie to? Tu. Tu. Kopiejeczka. Tak jest. Jedna kopiejka. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty siódmy. Dwugłowy orzeł. Mamy kopiejeczkę. Super. Mamy kolejny sygnał. Możemy go namierzyć. Z jednego dołka, można praktycznie powiedzieć. Patrzcie, następna. Mamy następną. Co to może być? Widzę naszego polskiego orła z koroną chyba. A to będzie dwa złote.
Dwa złote. Rocznik. Nie odczytamy rocznika. Ale jest, kolejna krągłość. I działamy dalej. Tam chłopaki też coś powyciągali. Przed chwilą znalazłem takie coś. Myślałem, że to jest guzik. Ale niestety z tyłu nawet nie ma śladu, żeby było oczko jakieś. Nie wiem, może tam w komentarzach dajcie znać w komentarzach, może wam, kurde, może wam coś przyjdzie do głowy, co to może być. Z każdej strony zdobiony, ale na pewno to nie jest guzik. Bo tu nawet w środku nie ma, nie ma możliwości, żeby jakieś było oczko. Dajcie znać w komentarzach, co to może być. Będę wdzięczny. Powiem wam tak, tu same boratynki praktycznie pod koniec wychodzą. Yy, patrzyliśmy na starej mapie, tu gdzieś na końcu tego pola, przy drodze po lewej stronie gdzieś stała stara osada. Dlatego wychodzą różności. Na koniec filmu będziecie widzieli podsumowanie każdego z nas. A teraz mamy ładny sygnał i go wykopiemy sobie z wami na żywo. O. I kopiemy. Kopiemy. Bardziej szukamy, bo on chyba jest na wierzchu. Także cierpliwości. O. I co to może być? Myślę, że to będzie krągłość. Chyba że się mylę. Oczywiście pomyliłem się. Coś od czegoś. Kawałek, nie wiem, aluminium. A, folia. Nawet życie po papierosach kiedyś palili. Też musieli się wzmocnić. No co, lecimy dalej. Tam chłopaki działają. Romek coś znalazł, Szymon szuka dalej. O, Irek tam coś widzę kopie. Henio dalej działa. Budzik tam gdzieś z tyłu jest. No. Witam ponownie. Z jednego dołka wyszły dwie monetki i tam jeszcze coś bije. Ale podejrzewam, że to będzie złom. A teraz wyszła jedna druga kopiejki. Prędzej wyszła boratynka. O, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy rok. Z takiego oto dołka, dołek ile ma? Ze trzydzieści centymetrów. Działamy dalej. Tu Henio coś, też coś nakopał.
Szymon też coś kopie. A nie, przepraszam, Henio jest na końcu. Takie mamy oto pole. Budzik dalej kopie. No i kopiemy dalej.
Pozwracane chyba to było, nie?
Możliwe. Ciekawe, do czego to było, nie?
Do golenia do, od maszynki.
Tak?
A jo.
No.
Tutaj nie widzicie, panowie.
To młodzież to tam się, wiesz, tam.
Ja kupuję te, te jednorazówki.
Już do tej pory się takimi golisz, nie?
No. Gillety Winstona. <laughs>
Dziękuję.
To przed tobie Przemek wykopałem, nie?
No, mamy kolejny sygnał. Za, zaraz wam pokażę, będziemy kopać. Tu mamy sygnał. Tu mamy sygnał. Tu mamy w sumie dwa sygnały. I będziemy dla was kopać. Wspólnie wykopiemy go i go znajdziemy. Gdzieś tu jest sygnał. Czekajcie, zaraz się włączę. Tu mamy sygnał. Mamy. Coś mamy. Mamy. Coś jest. Mamy międzywojnie. Patrzcie. I mamy międzywojnie. Zaraz zobaczymy wspólnie, który to jest rocznik. trzydziesty ósmy. No, każdy praktycznie się rozjechał. Teraz jeszcze z budzikiem chodzimy na tym polu. Niedługo będziemy kończyć. Zrobiliśmy konkurs, kto pierwszy znajdzie obojętnie jaką krągłość. No i budzik mówi, że coś ma.
Zrobiliśmy konkurs jeszcze, kto pierwszy monetę znajdzie, obojętnie jaką. Budzik krzyczy, że coś ma. No zaraz zobaczymy, co tu jest. Pewnie śmieć trafił, jak to, jak to budzik.
Nie. Tu mi na moje... Dobra, mam już.
Masz?
Jest.
O kurna, dziadzie. Oho, ho, panie.
Sasik.
O, trafił.
<laughs>
Co to jest? Co to będzie?
Sasik.
Sasika masz?
No.
Oż ty kurna, dziadek.
Zobacz.
No nie. I powiem wam, że budzik. Ho, ho, ho. Chłopie, ty to masz zawsze szczęście.
Ba! Trzeba było w czepku rozumiem być.
Słuchajcie. Z budzikiem to nawet nie ma co się zakładać, bo zawsze się przegra. Ale ładny.
Nie? Ładny stan, nie? Tak na miedziaka.
O chłopie.
Nie? Ładny, nie? Czytelny. Po, pod ołóweczka go wezmę jeszcze.
No. Tak budzik, za...
Czyszczę.
budzik, ty zawsze kosisz.
Zobacz, jaka morda, nie? Grubasa.
Tak. O, także widzieliście, budzik. Także widzieliście, budzik trafił, wygrał konkurs. I ja tutaj też coś mam. Mm, też coś. O. Coś jest na wierzchu chyba. Albo to łopata bierze. Nie, no jest coś tu śmiało. Wykopiemy to na żywo. Wykopiemy to na żywo. I co tu może być? Coś jest. Dobra, włączę się jak, jak to namierzę, bo nie mogę tego namierzyć. Dobra, praktycznie to jest namierzone. Patrzcie. Jest. Jest tu krągłość. Co to może być? Będzie P R L czy nie? Coś jest. Kopiejeczka. Super.
Mm-hmm. Nie wiem ile. Nie mam pojęcia ile. Zaraz zobaczymy, przeczyścimy. Przy... Mamy jedna kopiejka. To nie wiem, który rocznik jest. Nie odczytam tego, bo jest zbyt zjedzone. Tutaj tak samo nic nie widać. Ale jest, jest krągłość. Mamy tu rancik. Podejmiemy go. O. <laughs> Mamy obrączkę. Mamy obrączkę. Patrzcie. O, to jakaś stara musi być. Kurde, no nie idzie złapać ostrości. Ale mamy obrączkę. Czyli rozpoczynam poszukiwania od...
No za samo oceń, zobacz, tutaj ładnie widać.
O kurde! To jest któraś część talara na pewno.
No chyba nie, bo pisze ej, nie.
Tak. Trzydziesta...
Szósta chyba, nie?
Nie, czwarta.
Czy czwarta, no to jest miedziana.
Trzydziesta czwarta część talara. Patrzcie, jak kosi.
Bo jakby była tam dwudziesta czwarta, czy tam czy trzydziesta ósma, nie?
Rocznika z tej strony nie odczytamy, bo jest zjedzona za bardzo.
To już ten. Bo nie, ale tysiąc siedemset któryś będzie.
Ale to pewnie będzie...
Bo one z tego okresu są, nie?
Już. Bo nie mogę trafić ostrości. Coś z tym...
O Jezu.
Kurna, z tym telefonem to jest porażka. tysiąc siedemset siedemdziesiąty czwarty. Trzydziesta czwarta część talara. O panie, gratulacje.
No.
Kurwa kosisz.
Ja takie jeszcze nie mam.
No już się włączam. Patrzcie. Dawno tak nie posypało. Dawno tak nie posypało tu. Wieje, oj wieje. Patrzcie. Powychodziło. Dziś naprawdę powychodziło. Jestem naprawdę zadowolony.
Patrzcie. Dawno już nie miałem tak zapełnionej moneciary. Jeszcze tyle krągłości, dawno tyle krągłości nie znalazłem. Też sreberko powychodziło. O, wyszła obrączka. Dawno mi tak nie posypało, naprawdę. Ale tu jeszcze mi brakuje. Gdzieś miałem. Już sekunda. Jeszcze sreberko. Gdzie te sreberko jest? Zobaczcie. Dawno mi tak nie posypało. Także oficjalnie zakończam dzisiejsze poszukiwania.